Cześć, z tej strony Kuba Steinborn i musicie wiedzieć, że to, co lubię najbardziej robić na kanale cyfrowe kropka p l, to prezentować Wam najnowsze nowinki ze świata obiektywów. I to, co dzisiaj mam ze sobą, mój gość specjalny, to Sony czterysta osiemset ze światłem sześć trzy do osiem. Nieco ciemno, ale zobaczymy, jak sobie radzi z fotografią dzikiej natury. Nie ma co zwlekać, lecimy do materiału. czterysta osiemset to całkiem nietypowa ogniskowa, niesamowicie długa i najdłuższa w systemie E od Sony. To taka ogniskowa, do której możemy mieć pytania, czy to jest sport, czy już dzika natura. W mojej opinii to jest przede wszystkim dzika natura. Do sportu jest to już troszeczkę, e, za długo i chyba jednak za ciemno, ale to też jeszcze do tego przejdziemy. Dzika natura, czyli przede wszystkim, e, ptaszki. To jest to, co ja lubię najbardziej robić z takimi długimi obiektywami, czyli zaszyć się gdzieś w lesie, gdzieś w parku, gdzieś nad morzem, być sam na sam z naturą i polować na te ptaszki w sposób oczywiście bardzo humanitarny, bo robimy im tylko zdjęcia. Obiektyw ze względu na swoją specyfikację jest duży i jest ciężki. Jego rozmiar po załączeniu osłonki przeciwsłonecznej to aż czterdzieści cztery centymetry, a więc no nie mało. Na szczęście ten obiektyw ma wewnętrzne ogniskowanie, a więc ten rozmiar nie będzie się powiększał podczas zmiany ogniskowej. Ponadto waży on około dwa i pół kilograma, a więc przy dłuższych wędrówkach zaczyna ciążyć w ręce i prawdopodobnie przy fotografii będziecie potrzebowali albo monopodu, albo w najgorszym przypadku statywu. Obudowa tego giganta oferuje nam dwa pierścienie ostrości oraz ogniskowej. Nie dostaniemy tutaj pierścienia zmiany przysłony, ale dostaniemy za to trzy przyciski funkcyjne. Jeden znajduje się o tutaj, na samej górze, drugi po środku z boku i trzeci tutaj na samym dole, który aktualnie Wam pokazuję. Zwróćmy uwagę, co otrzymaliśmy również w kontekście samych przełączników na tym obiektywie. I oczywiście mamy przełącznik Autofocus, Manual Focus, całkowity standard. Dalej mamy Full Time D M F i to jest nowinka, tego nie było w starszym dwieście do sześćset. Dalej mamy wybór odległości ostrzenia od naszego obiektywu. Dalej mamy, e, samą stabilizację włączoną albo wyłączoną, a na końcu mamy możliwość wyboru trybu stabilizacji. Na koniec tego segmentu chciałbym Wam jeszcze pokazać górę tego obiektywu. I tutaj będziemy mogli zamontować filtr o średnicy stu pięciu milimetrów, czyli naprawdę kawał ogromnego szkła, ale różnice tutaj się nie kończą, bo dalej mamy osłonę przeciwsłoneczną i samo jej posiadanie nie jest żadną rewolucją, natomiast do, do, do dyspozycji otrzymaliśmy takie okienko na palec, żeby tutaj kontrolować filtry, które będziemy montować na obiektywie oraz ten guzik, który umożliwia bardzo płynne i wygodne odłączenie osłonki przeciwsłonecznej od obiektywu. Z premiery tego obiektywu jestem zadowolony również z jeszcze jednego powodu. Bardzo lubię długie ogniskowe, dlatego jestem Posiadaczem również Sony dwieście do sześćset i byłem bardzo ciekawy, jak porównać te dwa obiektywy w kontekście budowy. I co ciekawe, pomimo tego, że w tym obiektywie najnowszym dostajemy aż dwieście milimetrów więcej, to różnica w wysokości, jak możecie teraz zauważyć, tak naprawdę się nie zmienia. Mamy być może dwa trzy centymetry więcej w tym obiektywie. Waga no, również jest cięższa w tym najnowszym czterysta do osiemset, ale tak naprawdę poza tym niewiele się zmienia. Więc jeśli potrzebujecie naprawdę długiej lufy do ptaszków czy do czegokolwiek innego, no to nagle się okazuje, że tak naprawdę ta różnica nie jest aż tak diametralna. Teraz przejdźmy do ostrości i do wszystkich tych właściwości optycznych, które ma w sobie ten najnowszy obiektyw. Przejdźmy do samej ostrości, a więc zobaczmy, tutaj mamy czterysta milimetrów i środek jest bardzo ostry, a brzegi, tutaj zauważam pewne spadki, zauważcie tutaj te dziewięć, dziesięć i te linie tutaj po lewej stronie, one są delikatnie rozmyte, ale wciąż na czterysta milimetrów to jest bardzo dobry wynik i bardzo równy na całej, na całym kadrze. Zauważcie również, że nie ma tak naprawdę tutaj żadnej dystorsji, a kompensacja obiektywu była wyłączona podobnie jak kompensacja aberracji chromatycznej i jej tutaj również tak naprawdę nie zauważam. Jeśli ktoś tutaj widzi, to musi się naprawdę mocno przyjrzeć. Teraz przesuwamy ogniskową na maksa, dochodzimy do ośmiuset milimetrów i znowu centrum kadru bardzo dobre. Wydaje mi się, że delikatna aberracja chromatyczna tutaj na liniach na wysokości osiemnastu i szesnastu. Natomiast brzeg i róg kadru bardzo dobry. Znowu brak żadnej dystorsji, delikatna, bardzo delikatna aberracja chromatyczna. Nawet nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć tutaj na podglądzie. Ja to widzę na żywo na, na komputerze, że są delikatne obwódki żółto-niebieskie, ale naprawdę bardzo, bardzo delikatne. Jestem bardzo zadowolony, że od czterystu do osiemset, do ośmiuset milimetrów, zarówno w centrum, jak i na brzegach kadru, otrzymujemy bardzo, bardzo równe wyniki w ostrości, aberracji i wszystkich innych wadach soczewkowych obiektywu. Jestem ciekawy, co pokaże nam ten obiektyw dalej w kolejnych testach. Przejdźmy teraz do winietowania, bo ono prawdopodobnie się pojawi. Jak możecie teraz zobaczyć u mnie na podglądzie, jesteśmy na czterystu milimetrach. No i to winietowanie jest zauważalne. Nie ma tutaj co do tego żadnych wątpliwości. Nie jest ono prawdopodobnie mocno drastyczne, ale się pojawia. Tutaj nie będę przymykał przysłony, bo i tak już jest ona dosyć ciemna. Zobaczmy, jak sobie radzi kompensacja w obiektywie. No i zauważcie, że wciąż wydaje mi się, że pewne zaciemnienie na krańcach kadru się pojawia, ale bardzo, bardzo delikatne. Kompensacja uważam, że radzi sobie bardzo dobrze. Nie wyśmienicie, ale bardzo dobrze. Zauważmy teraz, jak sobie radzi osiemset milimetrów. Tutaj również winietowanie się pojawia. Nie jest gigantyczne, nie jest monstrualne, ale jest zauważalne. I znowu po włączeniu kompensacji bardzo dobrze sobie radzi. Znowu nie wyśmienicie, ale bardzo dobrze. Jestem zadowolony z tych efektów. Zobaczmy jeszcze, jak sobie radzi ten obiektyw z bokeh na czterystu milimetrach.
bo to będzie bardzo istotne. Tutaj większą część, em, rozmycia jednak stanowi ogniskowa, ale do tego jeszcze za chwilę przejdę. Same krążki nieostrości natomiast są bardzo ładne, są płynne, nie ma tej cebulowatej warstwowości w krążkach nieostrości. Jedyne, co przykuwa moją uwagę, to te ścięcia krążków, e, czyli winietowanie mechaniczne. To dosyć e, naturalne, że to się pojawia, jednak warto to odnotować. Poza tym bokeh wydaje mi się być bardzo ładne. Musicie wiedzieć, że większą część rozmycia w tym obiektywie stanowi jednak ogniskowa, czyli te osiemset milimetrów, a nie sama przysłona, która, jak już zauważyliśmy, jest to dosyć ciemna, bo od sześć trzy do osiem. Oczywiście zgodzę się z Wami, że przysłona o wartości pięć sześć czy nawet f cztery byłaby genialnym rozwiązaniem. To odseparowanie obiektu od tła byłoby jeszcze przyjemniejsze dla oka, ale za takie kadry przyjdzie nam zapłacić od dwudziestu do trzydziestu tysięcy więcej. Czy to jest warta inwestycja? Na to pytanie odpowiecie sobie sami. W związku z tym, że ten obiektyw będzie pracował z ptaszkami i sportowcami, czyli obiektami, które relatywnie dosyć szybko się poruszają względem fotografa, to przyda nam się tutaj szybki autofokus i całkiem dobry, całkiem sprawny aparat. Używałem go z flagowcem od Sony, czyli A dziewięć trzy i muszę Wam powiedzieć, że ten aparat współpracuje ze stu dwudziestoma klatkami. To robi niesamowite wrażenie, kiedy śledzicie ptaszka, który pędzi po niebie, a obiektyw za nim nadąża. Robi to świetne wrażenie, świetne efekty. sto trzydzieści zdjęć poleciało nie wiem kiedy i wszystkie idealnie w punkt. Pomimo tego, że jestem użytkownikiem obiektywu dwieście do sześćset od Sony, to ta premiera troszeczkę namieszała. Prawdopodobnie zostałbym już ze swoim obiektywem, ponieważ mimo wszystko najczęściej fotografuję sport, a nie same ptaszki, ale ten obiektyw wywarł na mnie bardzo duże i bardzo dobre wrażenie. Dajcie znać, co Wy o nim myślicie i jakie zastosowanie widzielibyście w swojej działalności fotograficznej. Zostawcie lajka oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. Ja się z Wami nie żegnam. Widzimy się w następnym materiale na kanale cyfrowe kropka p l.